Nadszedł czas robienia obiadu, także witam w mojej kuchni. Dzisiejsze danie będzie bardzo proste. Mianowicie zrobimy sobie kotleciki z ziemniaczkami i z mizerią. Ja wszystko na mizerię pokroję, a Ola ją dokończy. Bo to jest jedna z niewielu rzeczy, która w kuchni wychodzi jej lepiej niż mi. Generalnie do pokrojenia mam tak naprawdę tylko ogórki, ziemniaki i cebulę, no i mięso. Czy to jest takie ciężkie? Jak to piszą? No nie należy to zadanie do najłatwiejszych.
Ja to może zrobię, co?
P- nie, ja to zrobię. Prosto czy pod kątem?
Tak, tylko nie takie grube. Ja nigdy nie kroję, ja zawsze robię y, taką tą.
A dawaj tarkę. No przecież. <laughs> Dziwnie się wkłada coś do buzi. Tym ty to robisz zawsze?
No, to jest zero.
Ej, dobra, widzę pierwszy plus paznokcia. Jest to dobra ochrona. Muszę ją mega drobno posiekać?
Mega drobno.
To może ją do blendera wrzucę.
<laughs>
Jak ja to niby chwycić, żeby to zderwać?
Dodatkowe utrudnienie.
Ja płaczę, bo widzowie lajka nie zostawili. Nie? Łatwiej jest z paznokciami, bo sobie możesz dodatkowo podtrzymać i nie boisz się, że ciachniesz te palca. Najwyżej ciachniesz paznokcia. Ja fan. Uwielbiam jeść cebulę. Ja się nim zajmę, ja się nim zaopiekuję. Ja go obiorę. Ej, serio, łatwiej jest gotować w paznokciach. Serio, jakbym miał paznokcie, to mógłbym obierać ziemniaki codziennie. Przechodzimy teraz do mięcha. No i tutaj, widzowie, już jest deczko ciężej, ale wciąż jest to wykonalne. Szczerze, największym problemem dla mnie jest dzisiaj niehigieniczność. Jajka sprawi mi problem? Jest łatwiejsze, bo zadasz te pazurka, robisz i jesteś u siebie. Ja nie mogę. Normalnie przy robieniu kotletów brudzisz sobie ręce, natomiast paznokciami robisz cyk, łapiesz kotleta pazurami, obtaczasz go w bułce i kładziesz na patelkę. Palce i tak się mi brudzą.
Dziękuję bardzo, smacznego również.
Kotleciki są pyszne, bo już podjadałem. Mm.